No taki wywiad rzadko się zdarza po meczu. Dwie z wielkopolskie zespoły, a tutaj wspólny wywiad. Lila, to najpierw pozwolisz, że zacznę od tych, które wygrały. Kartki też się najpierw zbiera. Łatwe to było starcie?
Nie no, nie byłyśmy gotowe w sumie na taki mocny pojedynek, bo też przegrałyśmy pierwszy mecz z Szamotułami. No, nastawiłyśmy się dobrze, no jakoś to poszło.
Zuza, co się u was dzisiaj wydarzyło?
No my nie byłyśmy nastawione tak na ten mecz jak na finały, ale liczymy na rewanż, że finał znowu będzie o złoto razem z Energetykiem.
Tak samo, no.
A jak to się gra z takimi zespołami? Przecież wy już tyle meczów razem przegraliście. Cały sezon, finały Wielkopolski. Znacie się jak łyse konie. Czy jest jeszcze coś, czym można się zaskoczyć? Czy na przykład Lila, jak ty zagrywasz w Zuzkę, to jest, wiesz, jakiej zagrywki ona nie lubi, albo czy ją bardziej poczęstować na prawo, czy na lewo?
Kurde, w sumie to nie wiem, tak? Nie miałyśmy założenia akurat celować w Zuzę, <laughs> ale no tak mi się jakoś zagrało i
Nie, ale szczerze my grałyśmy dopiero ze sobą drugi mecz.
tak.
My ze sobą w ogóle nie gramy. W sensie Energetyk Szamotuły często, ale my ze sobą nie.
Tak to... Mhm.
Okay. No dobrze, a czy Lilka jest jednym z najmocniejszych punktów zespołu Energetyka, którego najlepiej wyeliminować, żeby nie dotykała piłki?
Nie, nie ma takiego.
Czyli można w nią celować, przyjmuje w kosmos.
Tak. Tak. Nie no, żartuję oczywiście.
Ale czy patrząc tak na swoje mecze, obserwujecie się, macie jakieś takie, taką taktykę, że okej, w Zuzę nie zagrywamy jak jest w strefie szóstej. Lilka jak atakuje, to najlepiej zakryć jej skos, bo po prostej, nie wiem, są słabsze ciosy. Ja wymyślam teraz, tylko czy jest jakaś taka taktyka już na poszczególne zawodniczki?
No na pewno jest. Na każdy mecz jest taka taktyka. Zobacz, taktykę się robi z meczu na mecz po prostu. Każdy zawodnik gra inaczej też. Nie wiem.
Nie no, mamy, no tak, mamy.
Tak.
Macie, nie ujawniasz przed finałem.
Nie.
Czy
Przed finałem to już wiadomo, tak, że gramy ze sobą?
No tak.
Okej.
to już jest zaprogramowane?
Mamy nadzieję, mamy nadzieję.
Okej, no to co, do niedzieli do wręczenia nagród i widzimy się w niedzielę. I jeszcze raz was zapytam, lepszy...
Mamy nadzieję, że na finale razem.
Na pewno. Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Wirginia, łatwe zwycięstwo nad Szamotulankami. Tak sobie wyobrażałyście dzisiejszy mecz?
Tak. Tak sobie to wyobrażałam, bo wiedziałam, że się odwdzięczymy im za tamte 3-0, więc tak podejrzewałam. Byliśmy bardzo, bardzo nakręcone, więc tak myślałam.
Rozkręcacie się z meczu na mecz, gracie coraz lepiej. Kogo widzisz pierwszy w półfinale? Wolelibyście zagrać z Łaskowią czy z Wrocławiem?
Nie wiem, kto zagra. Podejrzewam, że zagramy z wolejem jakoś, ale i z tym, i z tym zrobimy co trzeba.
Nie ma znaczenia.
Tyle.
Powiedz mi, ty właściwie dzisiaj zagrałaś cały mecz, zmian nie było.
Tak.
Lepiej się czujesz, jeżeli wiesz, że za chwilę możecie zmienić koleżankę, czy lepiej wolisz grać cały mecz na boisku?
Wiadomo, że każdy woli grać, ale też dobrze jest mieć z tyłu głowy, że jeżeli coś nie pójdzie, to zawsze jest osoba, która zmieni i będzie lepiej, bo najważniejsze są losy drużyny jednak, a nie indywidualne.
Jeszcze cię chciałam zapytać o twoją zagrywkę, bo wszyscy wiemy, że ty masz bardzo mocną zagrywkę, a w ostatnich meczach widać, że często stosujesz flota jednak. Od czego to zależy, który typ zagrywki wybierasz?
Od trenera w sumie. Trener bardzo lubi flopa i próbuje mnie do niego przekonać, więc no różnie. Dzisiaj powiedziałam, spytam się, czy mogę zagrać z góry, zagrałam i nie wiem, co będzie jutro.
To był as.
Chyba tak, ale
Gratuluję w takim razie zwycięstwa i do finału.
dziękuję bardzo.
Dzięki. Powiem tak, wyglądało to jak gładkie 3-0. To nie była wasz najlepszy mecz, to nie była wasza najlepsza gra. Z czego to wynikało?
No, zagraliśmy dzisiaj słabiej, zdecydowanie słabiej, ale to chyba też mecz, który pokazał, ile nas kosztował wczorajszy mecz, bo to było mnóstwo emocji, mnóstwo siatkówki i dzisiaj troszeczkę gdzieś tam na mniejszych emocjach i to było widać, nie? To ciężki turniej, przeciwnik zagrał dzisiaj dobry mecz, odrobił lekcję gdzieś tam z finału województwa, ale ten wynik niewiele zmienia, tak? W czwórce są cztery najlepsze zespoły w Polsce i bez względu na to, czy gramy z zespołem X czy Y, to jutro będzie ciężki mecz i dla jednych, i dla drugich. My na pewno wyciągniemy wnioski z tego dzisiejszego meczu, jutro będziemy mocniejsi.
Czy taka przegrana 0-3 to tylko jest wynik emocji, czy również, nie wiem, może zmęczenia fizycznego po tym wczorajszym meczu, a może po prostu Energetyk zagrał tak, że był nie do ścignięcia?
No, na pewno zagraliśmy, tak jak powiedziałem, no, zagraliśmy dużo gorzej. My zrobiliśmy ponad 30 błędów w trzech setach, to nam się dawno nie zdarzało, ale to wynikało, tak jak powiedziałem, ze zmęczenia psychicznego, fizycznego. Przeciwnik dzisiaj grał dobrze, my na pewno gorzej niż w ostatnich meczach. No, znam mój zespół, wiem, że w każdym turnieju jeden taki słabszy mecz nam się przydarza, także no dzisiaj był ten dzień niestety. Na szczęście bez wpływu na to, co będzie się działo dalej, jesteśmy w półfinale, wyciągamy wnioski, szykujemy się już na jutro, na pewno będziemy gotowi na półfinał.
Jest ktoś, z kim wolelibyście zagrać?
Nie myślimy o tym. Tu, tak jak powiedziałem, są cztery najlepsze zespoły w Polsce, my się cieszymy, że jesteśmy w tej czwórce. No to, co mówiliśmy gdzieś tam na finałach, na pewno, no 30 lat istnienia klubu, pierwszy raz jesteśmy w finale Mistrzostw Polski Juniorek i myślę, że nie ostatni, jesteśmy w czwórce i tak jak powiedziałem, na pewno na tym nie poprzestaniemy, bo to, że dzisiaj nam się przydarzył gorszy mecz, to nie oznacza, że my tutaj zakończyliśmy turniej.
Historyczny sukces dla klubu. I od razu w czwórce.
Wręcz odwrotnie, tak? Ten turniej jutro zaczyna się od nowa i chcemy być wyżej.
Nad czym w dzisiejsze popołudnie i nockę będziecie najbardziej pracowali? To ma być czysta regeneracja, naprawianie głów po takim meczu, czy...
No, nie ma co naprawiać, my jesteśmy strasznie silni w głowach i wiemy po co tu przyjechaliśmy. Dzisiaj może tego nie było widać, ale to też wynikało z tego, że wiedzieliśmy, że już w tej czwórce jesteśmy, a wczorajszy mecz naprawdę nas kosztował mnóstwo, mnóstwo emocji, mnóstwo zaangażowania i dzisiaj byliśmy po prostu troszeczkę słabsi, nie wytrzymaliśmy końcówki pierwszego seta, no i troszeczkę się rozsypało. Mieliśmy swoje szanse, bo doszliśmy w pierwszym secie, graliśmy dobrze, w końcówce 2-3 niewymuszone błędy i zagraliśmy dzisiaj gorzej niż w poprzednich meczach, ale tak jak mówiłem, no jutro będzie inny mecz, zupełnie inny mecz i wyjdziemy na pewno naładowani co najmniej tak, jak było to wczoraj.
No to życzymy finału z Energetykiem. Jutro wy wygrywacie pierwszy półfinał, Energetyk wygrywa drugi półfinał.
Mamy nadzieję, że jeszcze raz się spotkamy, także oby tak było, że Wielkopolska będzie rządzić w 100% w tym roku i będą dwa zespoły z Wielkopolski w finale i tego życzę sobie i wielkopolskim kibicom. Także.
Dzięki bardzo. Łatwe zwycięstwo z Szamotulankami, dobry rewanż za finał wojewódzki. Łatwo było?
Bardzo się cieszymy, że wygraliśmy mecz i to się dla nas liczy. Wychodzimy z pierwszego miejsca z grupy. Zobaczymy, z kim będziemy grać w dniu jutrzejszym. Także bardzo mnie cieszy to, że wyglądamy naprawdę bardzo fajnie na boisku i siatkarsko, i jako zespół. I tak jak mówiłem po półfinałach, że gramy z turnieju na turniej coraz lepiej, to też uważam, że na tych finałach tutaj też z meczu na mecz się rozkręcamy.
W pierwszym secie jeszcze Szamotulanin jakby podjął walkę, kolejne dwa to już właściwie odskoczyliście bardzo mocno. W czym widzisz taką przemianę? W waszą dobrą grę, czy po prostu Szamotulanin nie zagrał swojej gry?
Trudno mi teraz tak ocenić po meczu od razu, co zaważyło na tym, że w pierwszym secie mieliśmy taką bardziej grę na styku. Myślę, że jeżeli chodzi o trzeci set, to zagraliśmy najluźniej, najswobodniej w tym secie. Chyba na każdym etapie rozgrywek, jak wiemy, o co gramy, wiemy, o co walczymy tutaj w finałach, to ten stres towarzyszy, to jest normalne. I myślę, że z jednej strony, z drugiej strony i w każdym jednym zespole. No myślę, że na każdym poziomie tutaj w finałach Mistrzostw Polski towarzyszy ten taki stresik na początku, ale my sobie potrafimy z tym dobrze poradzić. Mamy też duże doświadczenie, patrząc na ten sezon. Ten sezon nas bardzo dużo nauczył i potrafimy sobie z tym poradzić, więc nawet z trudnych sytuacji gdzieś tam potrafimy wyjść z tego i wracać do naszej dobrej gry. I dzisiaj ten mecz też tak z seta na set Uważam, że rozkręcaliśmy się i kończyliśmy naprawdę w bardzo, bardzo ładnym stylu, można też powiedzieć.
Za dużo libero jak na jednego Energetyka?
Libero? Nie, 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 nie. My mamy...
No widziałam dzisiaj.
Ja jestem szczęśliwy, że mamy taką możliwość. Mamy trójkę zawodniczek, które grają na pozycji libero. Martyna Witczak teraz ma też taką troszkę zadaniową, nie troszkę, tylko na ten moment to jest typowo zadaniowa sprawa, że wchodzi na serwis. Tak jak końcówka tego seta tutaj, końcówka tego meczu, gdzie wykonuje jedną zagrywkę dobrą, drugą zagrywkę dobrą, ma jeden kontakt w obronie, ma kontakt w asekuracji, dokłada i to uważam, że jest mega, mega, mega dużo to dodaje do zespołu i to jest bardzo, bardzo duży plus dla naszej ekipy, że mamy taką możliwość, więc nie, to jest żaden problem. Jesteśmy szczęśliwi, że mamy taką możliwość.
Gratuluję w takim razie i mam nadzieję do zobaczenia w finale z Szamotulaniną.
Dziękuję.
Przyjechał trener już na mecz grupowy, to znaczy, że już na tym etapie można podpatrzyć chłopaków, którzy coś sobą dobrego reprezentują.
No, myślę, że tak. Myślę, że każde spotkanie możesz uwidzieć coś to ciekawe. A oni są młodzi i może być, że te, jak się to nazywa, oscylacje. Jest dużo tych rzeczy, które jest, może grać bardzo dobrze i dzień potem bardzo źle. I dużo błędów i coś to tam, ale dla mnie jest ciekawe oglądać technikę, jaki jest język ciała, jak oni grają, kiedy jest trudne. I myślę, że możesz uwidzieć dużo rzeczy.
Patrząc teraz na zespoły, które wiadomo, że nie będą grały w finale, czy ten mecz pomiędzy Poznaniem a Częstochową wskazał Panu jakichś zawodników wybitnych, wybijających się, coś fajnego pokazali na boisku?
Ten ostatni mecz?
Tak.
Ja nie oglądałem cały mecz, ale myślę, że technika dużo zawodników jest dobra. Ja nie wiem, jak oni grali ostatnie 2-3 dnia, ale poziom nie był źli. Ostatni set było bardzo, bardzo dużo błędów, ale to nie wiem, może być, są zmęczeni, może być, nie wiem, motywacja nie była na 100%. Ale teraz będzie ciekawy mecz, teraz będzie ciekawy mecz.
To w takim razie dziękuję bardzo za kilka słów. Ja mam nadzieję, że kiedyś któryś z chłopaków Energetyka znajdzie się w Pana kadrze.
Okej.
Dziękuję.